Zbliża się Mikołaj. Zamiast wydawać pieniądze na niepotrzebne zabawki, kupcie dzieciom tego typu zestawy Arduino albo Pico. To są zestawy, które są zmontowane, podłączamy przez USB do komputera i możemy programować w prosty sposób przeróżne rzeczy. Zasilanie jest przez USB, także nie trzeba żadnych bateryjek. Do tego mamy też tego typu pilociki, żeby sterować. Bardzo fajnie rozwijające programowanie u dzieci. Silniki krokowe, potencjometry, diody. Wszystko jest i na komputerze, gdzie jest programowanie i symulator, jak i tutaj urządzeniu. Ja prywatnie polecam bardziej ten zestaw. One są bardzo tanie, ponieważ on jest dużo prostszy, łatwiej go programować. Mniej kolorowy, mniejszy ekran, ale myślę, że spokojnie lepiej zaciekawić czymś takim swoje dziecko, niż zniechęcić czymś bardziej skomplikowanym. Przekaźniki, możemy podłączyć też inne urządzenia do tego, czujnik odległości i wiele, wiele innych rzeczy. Niedawno posługiwałem się takimi płytkami do programowania. Jedna płytka, druga płytka. Teraz za małe pieniądze, bo $28 możemy kupić gotową walizeczkę, gdzie jest wszystko ładnie zlutowane, zrobione i wgrywamy program do urządzenia. Po wgraniu naciskamy guziczek i zapala się dioda. Dzięki temu możecie swoje dziecko nauczyć podstaw programowania. Myślę, że przed Dniem Dziecka, a mamy jeszcze 2 tygodnie, warto kupić taki prezent swojemu dziecku. $28. Myślę, że to nie jest dużo, a naprawdę pomoże w edukacji, w zabawie. Nie takie głupie granie na komórce czy na komputerze, a coś, co można w bardzo fajny sposób zmieniać, sterować, ustawiać kolory, ustawiać dźwięki, odległości. Bardzo dużo po prostu elementów kontrolnych już na jednej płytce zlutowanych, zrobionych. Do tego podręcznik z 21 lekcjami, schematy wszystkich urządzeń, a jeżeli potem się okaże, że będziecie wy, czy wasze dziecko, wiadomo, że wy, zadowoleni i chcieli się dalej z tym rozwijać, można dokupić dodatkowe jeszcze elementy, bo płytka posiada rozszerzenia. Można tutaj dołożyć, ale i tak ma bardzo dużo elementów, wyświetlacz, potencjometr, serwomotor i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Was na bliższą prezentację tego urządzenia, bo naprawdę warto, żebyście skorzystali z tej okazji i dali szansę sobie, dali szansę dziecku, dali szansę nam wszystkim, żeby to pokolenie kiedyś tam było mądrzejsze. Chciałbym Wam pokazać, co zawiera to pudełko, kompletne pudełko.
Na stronie sprzedawcy mamy opis. Tutaj pominę te informacje zawarte na głównej stronie, ponieważ będziemy mieli możliwość zapoznania się z nimi właśnie w tym miejscu, gdzie mamy trzy pliki. Pierwszy, czyli ostatni, to jest opis techniczny całego opakowania. Ja tak skrótowo zrobię tam, gdzie będzie warto, to zatrzymam się na dłużej. Mamy tutaj bardzo ogólne informacje dla tych, których to interesuje. Zasilania, rozpisane wyjścia w procesorze, poszczególne elementy, które są dostępne już zlutowane, podręcznik użytkowania. Mamy aż 21 lekcji, które umożliwiają poznanie nam czy naszym dzieciom programowania tego typu urządzeń. Informacja, w jaki sposób wgrać oprogramowanie do komputera. W tej instrukcji, którą mamy na głównej stronie, po kolei jesteśmy na stronie elecrow. Na tej stronie wchodzimy sobie na edukację, wyszukujemy Arduino Starter. To jest dokładnie to, co kupiliśmy. Wchodzimy na tą płytkę i na dole mamy pliki, znaczy strony wiki, manual i takie jeszcze jedno coś. Wchodzimy w manual, tak wygląda. I tu mamy instrukcję, powiększę to troszkę. Mamy instrukcję, jak wgrać oprogramowanie do komputera. Windows, Linux, ewentualnie Mac. Po wgraniu teraz proszą nas, żebyśmy uruchomili Arduino program i żebyśmy znaleźli tą płytkę. Ale my to zrobimy troszkę inaczej, bo najpierw skopiujemy sobie na dysk twardy lekcję i klikając w lekcję otworzy nam się już konkretna ten program z automatu. Żeby lekcję otworzyć, znowu tu się cofnę, wchodzimy w wiki, czyli na tej głównej stronie, o tej głównej stronie tego programu mamy drugą zakładkę wiki. Wchodzimy w wiki. Oczywiście warto to przejrzeć normalnie. Wchodzimy kody i tutaj, żeby to, bo tak, tu są kody, mamy te lekcje. Pierwsza lekcja znajduje się tutaj, ale otworzy nam się ona w formie tutaj takiej informacji. A my ją chcemy ściągnąć, wszystkie teksty chcemy ściągnąć zipem.
Możesz cofnąć, bo byłeś na tej stronie głównej na początku.
Tutaj.
A, i tutaj mamy kodę i mamy ściągnij to w formie zip. Ściągamy, zapisujemy i tak dalej. Ja mam to zapisane, więc tego już nie muszę robić. Otwieram to już u siebie na biurku. Wchodzę, znajduję pierwszą lekcję, bo mnie pierwsza lekcja interesuje i uruchamiamy ten program. Nie hex, tylko to jest już, ja widzę ostrzeżenia inno, a wy niekoniecznie ich widzicie. Uruchomił mi się program z względnym programem. I teraz, zgodnie z tą instrukcją, która była tam, musimy wskazać mu płytkę. Ja żadnej płytki nie widzę, ponieważ dopiero muszę do komputera podłączyć urządzenie przez USB. Posłużę się telefonem, żeby to było widać. Wpiąłem urządzenie USB i zobaczcie, pojawiło mi się na dole to dodatkowe okienko. Mogę wyłączyć komórkę.
Akurat na górze masz już teraz. Pierwszą góry.
Pojawiło mi się tu okienko i ja to muszę wskazać mu jeszcze urządzenie, nie? Klikam i...
Ty już się pamiętam, bo czas wybrałeś, ale możesz edytować.
Ale tak, ale normalnie... O, i tutaj wpisujecie na skróty nano. N, A, N, O i wybieracie Arduino Nano. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby to wybrać. Wybieramy, dajemy OK i jesteśmy połączeni już z naszym urządzeniem. Mamy program, ja go troszkę zmienię, dam 2 sekundy, tu zostawię 1 sekundę, czyli 2 sekundy będzie się świeciło, sekundę się nie świeciło. A nawet dam tutaj 500, żeby jeszcze bardziej to migało. Mamy 2 sekundy świecenia, pół sekundy nieświecenia. Sprawdzamy, czy kompilacja przebiegła pomyślnie i tym guzikiem wgrywamy to do urządzenia. Świeci 2 sekundy, pół sekundy nie świeci. I tak to wygląda. I kolejne lekcje to już to samo robimy, z tym, że już macie wtedy Arduino Nano znalezione. To Wam pokazałem dla języka angielskiego. Wchodzimy w preferencje, wybieramy sobie polski i mamy język polski. OK. Oczywiście programowanie jest po angielsku, ale już te wszystkie ustawienia, szkice i tak dalej są w języku polskim. I zaczynają się lekcje. Lekcja pierwsza. Mamy krótką instrukcję.
Jak sterować oświetleniem LED? Programując diody LED jesteśmy w stanie sprawdzić, że będą migać naprzemiennie w określonych odstępach czasu. Co potrzebujemy? Czyli potrzebujemy to urządzenie, potrzebujemy kabel USB, żeby je zasilić i na czerwono mamy pokazane, która część urządzenia tej zabawki będzie działała. Schemat układu zasilania LED. Schemat, który jest jakby wewnątrz zmontowany całkowicie, ale można zapoznać się z jego działaniem, budową, jak funkcjonuje, w jaki sposób następuje zapalenie się czy zgaszenie diody LED z poziomu sterowania tego przez Atmegę. Zobaczymy, że dioda LED zaświeci się na sekundę i zgaśnie na sekundę, a proces będzie kontynuowany i tu mamy pokazany ten program. Programy są do wgrania, nie musimy ich wpisywać ręcznie. Oczywiście jak ktoś chce, to może. Tu mamy już stan wysoki, stan niski i 1000 milisekund przerwy między jednym przejściem linijki a drugim i to wszystko jest w pętli. Poniżej jest dokładnie omówiony ten program przez autorów. Jak to działa, w jaki sposób jest to robione. Lekcja druga dotyczy również tej diody. Wracamy do strony głównej i wiki. Mamy opisany ponownie cały komplet i mamy pliki. Zróbmy lekcja pierwsza. I tak wygląda program. Mamy dokładnie go wpisany, także możemy go skopiować i wgrać poprzez program Arduino i bezpośrednio do edytora i go uruchomić. Mamy schematy poszczególnych podzespołów i mamy biblioteki. Biblioteki to są takie podprogramy, które uczą procesor obsługi urządzenia zewnętrznego. Wracam na główną stronę. Na głównej stronie, tak jak mówiłem, mamy możliwość kupienia za $28 tego urządzenia startowego Arduino, ale tutaj też możemy dokupywać dodatkowe rzeczy. I zobaczmy pierwszy taki pakiet To są przewody, LEDy świecące, oporniki różnego rodzaju, jakiś moduł, pewnie wyświetlacz dodatkowy, zasilanie bateryjne, uniwersalna płytka taka montażowa i do tego jest podręcznik. On kosztuje $8. Następnie mamy kolejny możliwość do kupienia kolejnego zestawu. Tu już mamy silniczki, dużo więcej tych elementów, one są dokładnie rozpisane w tym miejscu i też mamy podręcznik, gdzie możemy kolejne lekcje na tej podstawie robić. Kolejny zestaw tutaj jest bardziej w kierunku sterowalności. Nie wiem, czy jest jakiś filmik, chyba nie ma filmiku. Rozbudowywać o kolejne zespoły, kolejne rzeczy, wyłączniki, włączniki, LEDy i tak dalej. I ostatni, największy zespół za aż $62. Dużo elementów schowanych w jednym pudełku i oprócz podręcznika mamy tutaj po prostu już możliwość tworzenia naprawdę dość skomplikowanych zestawów, łącznie z sterowanych drogą radiową samochodzików, silników. Wszystko opiera się na zasadzie plug and play. Jak widzicie, jest to składane w bardzo prosty, przyjazny sposób. Nie trzeba mieć umiejętności lutowania i można naprawdę sterować w dowolny sposób wieloma, wieloma urządzeniami. Coś, co bardzo szkoda, że za mojej młodości było niedostępne. Dobrze, żebyście wy wiedzieli o istnieniu takich zabawek, które naprawdę mogą w bardzo dobry, fajny sposób nauczyć obsługi mikrokomputerów, urządzeń przemysłowych wasze dzieci. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do zakupu takiej zabawki dla Waszych dzieci albo dla siebie, bo $28 naprawdę nie są duże pieniądze, a można bardzo dużo się nauczyć, ale też i przyjemność. No ja lubię takie rzeczy, w związku z tym naprawdę od pewnego czasu mam dużo przyjemności móc bawić się, programować urządzenie. Myślę, że moi rodzice, czy tam wasi dziadkowie, dla nich kolejka elektryczna była taką zabawką, którą kupowali dla dzieci, ale żeby się samemu bawić, a teraz gotowe Atmegi są zabawkami dla naszego pokolenia. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.